Uczysz się języka obcego i zastanawiasz się, co ze swoją rodziną. Czyli co, jeśli ty się uczysz języka i jak mają na to patrzeć inne dzieci? Czy się tym dzielić? Czy cokolwiek o tym mówić? Tak, absolutnie tak polecam. Ja mam trzyletniego synka, który już mnie naśladuje w językach i zresztą od samego początku narodzin rozmawiałem z nim w różnych językach. Dłuższa historia o tym. Natomiast rozumie również po angielsku i po niemiecku, oprócz tego, że po polsku. I trzeba pokazywać dzieciom, co się robi ze wszystkim, również z językami. To jest dla nich z korzyścią i dzieci lubią naśladować swoich rodziców, bardziej to, co robią, niż to, co mówią. Więc to, co robią, czyli tak jak ja na przykład mówiąc w językach obcych, jestem naśladowany, bo jesteśmy dla nich wzorem. Więc tak, dajmy się naśladować swoim dzieciom, nie ukrywajmy tego, bo tutaj nie ma co ukrywać, może być tylko pozytywne dla nich. Jesteś zainteresowany tym tematem? Może mój synek dołączy do live'a dziś w niedzielę o godzinie 17 na kanale Niemiecki z Radomir. Będę dzielił się swoimi tipami, jak nauczyłem się dwóch języków obcych przez ostatnie kilka lat. I chętnie zapraszam Cię tam i gdzie będziemy mogli porozmawiać, będziesz mógł zadawać pytania, będziesz mogła również dowiedzieć się, jakie sposoby dla Ciebie będą najlepsze, bo mamy wyzwanie językowe. Ja mam wyzwanie językowe nauczyć się francuskiego w 6 do 12 miesięcy. Ty możesz wybrać swoje wyzwanie językowe i uczestniczyć w tym procesie. Może mój synek również dołączy. Zapraszam dzisiaj o godzinie 17.